Potem zwiększa ci po prostu atak wodnych Pokemonów.
No ale padłem.
Lol.
Który użyć? Water czy Psychic?
Psychic.
Take'a użyję.
Okej, no, Tackle jest dość efektywny.
Ale po jednym HP ci zabierze tylko.
No, czekaj, będę ciągle zmieniał, a ty atakuj.
No ale już zacząłem atak, tylko czekam na ciebie. O. Ty myślisz, że ja takiego pokonam?
Nie no, to jak nie mogę
Jaki masz najsłabszego Pokemona?
Raichu.
O to weź go.
Ja coś go Firołem, nie?
No Firołem ci go zdjąłem, a co?
To twój ostatni Pokémon, który masz?
No, przy sobie. Następnym razem ja robię cięcie i robię...
Cięcie. I teraz daj to do wrzucania.
Nie.
Jakub, wrzucaj, nie? Wrzucaj to.
Nie, później, spokojnie, no.
Najsłabszymi Pokemonami.
No. A to ty mnie zabiłeś!
Oczywiście teraz
Myślałem, że ja ciebie.
wystawiłem Firoła, a jednak Golbata. Taka panika. Pamiętaj, Firoła na końcu. Na końcu daj Firoła.
Dobra, nie wiem, sobie Titanica.
Najpierw Yanmę, a potem od razu zmień na Firoła.
Ej, ja jakiegoś Pokemona mocnego nazwę Titanic. No kurczę, muszę zmienić ten... O, psychikę.
Teraz daj Yanmę, teraz daj Yanmę.
Ale już sobie go wziąłem z daleka. No to wezmę tego.
Macho.
Może być, co nie? Ha, juhu, juhu.
No i on będzie ewoluował na tym levelu. Gratulacje! Pompa. Powinna być łatwa.
Jakoś nie ewoluuje.
A pokazać ci jego ewolucję. Ostatnia ewolucja twojego Pokemona. Tak, właśnie niego. Pamiętajcie. Ostatnia Machop.
Czekaj, no zabiję tylko tego twojego.
To są fory, które ci dałem. A chciałbyś na końcu zobaczyć ostatnią ewolucję twojego Machopa?
Nie, nie musisz, czekaj.
Earthquake.
Który by... O, tego.
Za silny.
Na tym se lubię pojeździć.
Nie masz szans.
Ale jak fajnie pokonywałem. O, ten jest też dobry.
Wiesz, jaki on jest rzadki i ile on jest warty?
No wiem. Słuchaj, ja mam tu Rock Tone, Comis Power, Rock Polish i Rock Slime.
Rock Throw. Ale oczywiście po co, bo i tak będę szybszy i cię zniszczę.
Dobra. Ostatni Pokémon.
Ostatni Pokémon, którego szybko zabiję. Patrzcie. Biedny ptaszek.
Opcja prawnicy włączona, padłem.
Światełko. I co, ewoluuje ci ten Machoke?
O, ewolucja! Mam ewolucję Machopa.
A wiesz, jak on dalej ewoluuje?
Czekaj, ewolucję mam.
Ej, słuchaj. Ej, zamienimy się i się odmienimy. Wtedy Pokémon ci będzie ewoluował, okej?
No dobra, ale to już po tym. No, jak to się nazywało?
Cięciu.
No, już po cięciu. Albo na cięciu, no. No to robię cięcie. O, no teraz, no. No, atakuję!
No, jak widzicie, ja pozwoliłem mu ewoluować jego Machoka poprzez wymianę.
O! No i udało mi się, no troszkę.
Guzik Pokemonów.
O, no to jeszcze tego na razie, bo mi się bardzo podoba.
Przed wygraną, bo wcześniej udałem, ale teraz mu nie pobłażę. Zobaczycie prawdziwą siłę. Nigdy mu nie dam już chyba toru.
<laughs> No.
Tak widzicie. I ja go pokonam moimi kamiennymi Pokemonami. Samymi kamiennymi. Myślicie, że to pomoże? Obstawiajcie w komentarzach. Czy go zniszczę samymi kamiennymi Pokemonami? Obstawiajcie. Interesujące.
No, interesy z tobą robić to nie jest przyjemność. Nie, no ale to nie jest przyjemność zrobić z tobą interesy.
Słyszeliście, jak
Juuu, zabiję go, zabiję!
Wow, jaki tłuk! Już się bałem. Taka adrenalina. To jest chyba normalno latająca, albo paranormalny.
To jest ten latający.
Latający.
To jest latający tylko.
Nie, to nie chcę tylko
Oczywiście mam większego speeda.
Ha! No! Myślałem, że to ja ciebie. Zabiję cię. O, a wiesz, gdzie tego znalazłem?
Na MT Moon.
No. Użyję Polish Rock. Nie, tam. No, ale mi się... Nie! Oprócz tego został mi jeszcze jeden ptak. Znaczy Pokémon.
Jak ci się uda, to wtedy będzie ci o wiele łatwiej mnie pokonywać.
Udało się!
Zniszczę ci datę.
Ju, dzięki za level. Dzięki za level.
Proszę sparaliżuj go, choć ja lubię sparaliżuj go.
Uuu, mam nowego psychika. Ej, mam nowego psychika. Ja mam nowego psychika. Amnezja.
On zwiększa ci super specjalny atak.
Ja mam amnezję.
Zwiększa ci specjalną obronę albo specjalny atak. Muszę go
A gdzie takiego znaleźć? Tego Onixa?
od kolegi dostałem. Muszę go sparaliżować. Jak go nie sparaliżuję, co będę się?
Ostatnia szansa. No tu jest!
Nie.
Myślałem, że go zabiję.
Zabiłeś mi go.
Nie. Miałeś jeszcze. O golema! Ja nie lubię tego golema.
Golem, masz być szybszy i masz wybuchnąć. Jak nie wybuchniesz, to się obrażę. Jest! Udało się. Wow. Tak, a więc wynik 2-1.
Granie z tobą to nie jest przyjemność.
Bo bardzo zacięte walki.
<laughs> No. I ty co chwilę zmieniasz Pokemona.
Nie zmieniam, po prostu mi dednie.
Teraz nie dednął.
A więc ostatecznie gramy do 3 punktów. Jeszcze dwie walki, pamiętajcie, dwie walki. Rozumiecie?
Jedna, jedna, jedna.
No dobra, niech będzie. No, a więc ten. I zaczynasz?
No już zacząłem.
No, a więc ten. Trochę takie były małe sprawy, a więc uznaliśmy, żeby uznać to jako finałowa walka. Tak. Rozumiecie? Finałowa.
A ja będę komentował. Aztek zmienił Pokemona, lecz Patryk zatruł mu już dwa. O, Patryk 800 użył efektu. Po prostu będzie naprawdę taki.